Siemanko, lecimy dalej, dobra. Idziemy w kierunku tych bram i zobaczymy, co nas tam czeka. Ale myślę, że to będzie coś grubego, bo to wygląda na... No, na coś z większym kalibrem, że tak powiem.
I znowu się zaczyna.
Uuu. Co to?
Jest źle.
Co mnie tu, kurde, zaatakowało? O! <laughs> Siema. Ej, no kurde, go nie biją. Muszę się nakarmić trochę. No, mówiłem, że to nie będzie tak łatwo. O, strzały, to mi się na pewno przyda. Tam miałem już... Już zero. Czy tu w środku będzie? Miałem nadzieję, że... Że będą tutaj strzały jeszcze. Ale chyba mam pełne, nie? Nie, trzy sztuki tylko. To tak trochę mało. A czemu to jest tutaj? Coś tu... Kurde, coś tu słyszę. Ale tędy nie mogę. I tak by stąd dochodziło. Dobra, idziemy w kierunku tej bramy. Mogłem to zostawić na później.
No gin. Dobra. No tu w dole? Nie, tam jest mgła. Idziemy wyżej.
Musimy się zbierać.
Nie pamiętam co to... A, dobra. Już pamiętam. <laughs>
Aki, to patrz. Robi się ciemno. Lepiej się pospieszmy.
Czekaj, bo tu mam, kurde, nową moc chyba. Nie, jak zrobiliśmy tą dużą świątynię. Ofiara, co mi to da? Jak... Hayaki Yoko? Czy tam Jako? A no, to są...
Co? Zwariowałeś?
E, chyba mu się nie spodobało. <laughs> Ogień, o. Czy my je możemy, kurde, upgrade'ować jakoś? Poziom pierwszy, jak... Jak to można ulepszyć? Dobra, później zobaczymy. Coś tutaj jest? Aha. No dobra, to teraz dojdziemy już do misji? Dojdziemy. Ty, co tu jest? Sklep świątynny. Wydawaj majkę, by kupować strzały, produkty spożywcze i inne. To, to jest... Dobra, idę tu zobaczyć. To też jakby coś, kurde, jeszcze było. Tej, tych ikonek to jest tyle nasrane w tej grze. A to jest to. O, duchy.
Co on tutaj ma? Talizman ujawnienia? Aha, rdzenia przybyszów. Poderwania. No to to sobie musimy kupić. Bo to się przydaje. Dobra. I cała kasa wydana.
Nie cierpię czekać, gdy ktoś robi zakupy.
No ale dużo duchów możemy teraz sobie zebrać, więc
Obiad. Dalej powinno być jaśniej.
czterdzieści dwa, czterdzieści dwie te laleczki mamy, więc spoko. Riki tu nie ma. Okej, mamy jedną więcej, jeżeli chodzi o wiatr.
Dobrze wykorzystamy tę moc.
Czy ja w ogóle dobrze idę? Chyba tak. To chyba nawet nie ma innej drogi, nie?
Co do...
Dusze ludzi. Wszystkie, które zebrali.
Jest ich tak wiele.
W miarę pracy w policji człowiek się znieczula. Inaczej nie dałoby rady funkcjonować. Ale co jakiś czas trafia się sprawa, która wstrząsa tobą od stóp do głów. Sprawa taka jak ta.
Tak. Wiem, co masz na myśli.
To palące pragnienie zmieniania świata na lepszy. Trzymaj się tego uczucia. To ono nadaje sens życiu.
Coś tu jest ciekawego?
Możemy tędy przejść.
Silny, kurde. Takie wielkie głazy przesunąć.
Co on zrobi z Marii?
To przez tego gościa utkwiłem z tymi mocami. Dla niego to jeden wielki eksperyment naukowy. Użyję Marii bez wahania. Skup się na jej ratowaniu.
To jest to miejsce? To światło?
No, no, przecież nasze szczury laboratoryjne nie mogą tak wybiegać z klatek.
Ty!
K K, zaczekaj. Gdzie Marii?
Fascynujące rodzinne spotkanie, ale to będzie musiało zaczekać. Wkrótce rozpoczyna się ceremonia. Żaden z was na nic mi się już nie przyda. To przykre, ale was obu już nie da się uratować.
O czym ty mówisz? Oddaj ją!
Niestety, przybywasz za późno, aby się pożegnać. Już zajęła swoje miejsce na finałowej scenie.
Że co?
Dzieło jeszcze nieskończone. Pozostało to, co najistotniejsze. Pozwolę tej dwójce zająć się wami w moim imieniu.
Naprawdę sądzisz, że to gówno może przywrócić zmarłych do życia?
K K, o czym ty mówisz?
Ten popapraniec chce zebrać masę ludzkich dusz, aby połączyć nasz świat z innym wymiarem. Jego żona zachorowała i pięć lat temu zmarła, a on próbuje ją odzyskać. Jestem pewny, że jego córka byłaby bardzo dumna z tatusia.
Co, mają nas zabić?
A niech mnie.
K K, o co tu chodzi? Kto to jest?
Wybaczcie mi, ale chyba wprowadziłem was w błąd. Moja żona i córka doskonale mnie rozumieją.
O ja!
Muszę tylko przywołać z powrotem ich dusze z zaświatów.
Mojej córce należą się specjalne podziękowania. Gdyby nie ona, ta bariera nie mogłaby istnieć.
Poświęciłeś w tym celu własne dziecko?
Ciało jest tylko naczyniem duszy. Czemu mamy być przywiązani do czegoś tak nietrwałego?
Facet jest porąbany.
Nie mamy zbyt wiele czasu. Pozwolę jej dotrzymać wam towarzystwa.
Czyli walka. Kurde, oni mają łeb do wymyślania tych stworów.
Akito, nie zbliżaj się do niej!
Niech rozdziela nas. K K!
Co, nie mam K K-a? A ja mam tylko dwie strzały.
Akito, w ten sposób nie możesz z nią walczyć. Ukryj się gdzieś, gdzie cię nie zobaczy i obmyśl plan.
Samotna przygoda, gdy Akito jest oddzielona od K K-a, wszelkie działania bazujące na duchowej energii są po poważnie ograniczone. Akito nie będzie w stanie wykorzystywać technik eterycznego tkania w walce oraz starcia, dostęp do niektórych ruchów i zdolności śledczych. Samotna praca na ulicach, no dobra, oznacza jednak absorbowanie, dobra, lecimy. To już chyba... No dobra, pytanie, gdzie mamy iść? Tam? Ona tam nie jest, kurde. A spróbuję ją ominąć. O! Strzały.
K K, jesteś cały?
Te ogony stanowią źródło jej mocy. Musisz je wyrwać. Pomogę ci.
No nie, niby jak.
Jasne. Spróbuję zakraść się od tyłu.
Rozumiem, Eriko. Naprawdę. Ale po prostu nie mogę tego zrobić. Nie mogę.
Ja tylko chciałam walczyć. Tata, mama, Rinko. Wszyscy zawsze mnie chronią. Zawsze stoję za plecami innej osoby. Przez długi czas aż tak mi to nie przeszkadzało. Ale teraz jest inaczej.
No, gdzie ona jest? Dobra, wolę coś zjeść.
Ty, no nigdzie jej nie ma. Tu nie wskoczę. Jednak tu szliśmy, było ją widać, nie? Jest.
Te ogony stanowią źródło jej mocy. Musisz się wyrwać. Pomogę ci.
Jasne. Spróbuję zakraść się od tyłu.
Aha. Czyli ja ją...
To nie atakuj frontalnie.
Wow!
Gdy zrobi się groźnie, wycofaj się.
Dobra, czyli ja ją muszę, kurde, od tyłu zakraść. Ale teraz ją widzę przynajmniej. Zobaczyła mnie? To ona tu wejdzie? Nie. To jakaś mgła. Co?
Te ogony stanowią źródło jej mocy. Musisz się wyrwać. Pomogę ci.
Jasne. Spróbuję zakraść się od tyłu.
Tak, nie popełnij teraz błędu.
No.
Ogony są jej słabym punktem.
Dobra, jeden ogon wyrwany.
Jeszcze jeden? Dobra, ale to już ostatni. Poważnie. Lepiej wymyśl jakieś imię.
Byłam jak kot. Siedziałam bezczynnie, opiekowano się mną. Ale czy tak ma wyglądać życie? Nie, nie tak. Ani trochę. Jestem kotem. Zamkniętym w klatce.
Nie.
To uciekaj, nie walcz z nią w ten sposób.
Wow, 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 wow. No, spadamy na drugą stronę. Dobra, muszę coś zjeść.
Otwarta walka nie wchodzi w grę. Muszę zajść ją od tyłu.
No. To jest pytanie.
Na mnie tu będzie patrzeć? Ty, nie widzę jej. To ona jest w górze, czy co? Tam jest. Kurde, i sobie tak stoi. Stój jeszcze trochę.
Walką twarzą w twarz niczego nie zdziałam. Muszę się ukryć i zaczekać na sposobność.
Jesteś na pozycji. Teraz!
Dobra, drugi ogon.
Jeszcze jeden raz.
To takie dziwne uczucie. Im trudniejsze staje się życie, tym większą czuję pustkę. Ale nikt tego nie rozumie. Jestem tylko ciężarem, zawsze pod kloszem. Jestem pustą skorupą i czekam, by ktoś inny o mnie decydował. Tylko egzystuję. To nie jest prawdziwe życie.
Zostań tutaj.
Jest na lewo.
Tak będzie bezpieczniej.
Słyszę ją.
Nie, to jest złe, złe! Ja też zasługuję na życie!
No. Już tylko ten ogon. Aha. Czemu ta mgła tutaj za nim się tak roz... Ten. Kurde, pytanie, czy jak ja się nie będę skradał, tylko biegł, to czy mnie usłyszy?
Te ogony stanowią źródło jej mocy. Musisz je wyrwać. Pomogę ci.
Jasne. Spróbuję zakraść się od tyłu.
Kurde! Słyszy mnie, jak biegnę. Niedobrze. Tu się pojawi? Gdzie ona wyjdzie teraz? Tu jej nie ma. Czyli pewnie wyjdzie tu.
Ta. Słyszę ją, słyszę ją po prawej stronie. Ale mnie tylko nie zobaczyła, nie?
Otwarta walka nie wchodzi w grę. Muszę zajść ją od tyłu.
Dobra. No stój. Kurde, i ona tu biegnie. Przez ten tunel. Ale to jest słabe. Dobra, mam pomysł. Skoro ona tutaj się pojawia, to poczekamy na nią w tym miejscu. Oby mnie nie dostrzegła. Haha! Udało się. I co? I to jest po niej, czy będziemy z nią walczyć jeszcze?
Hej, hej!
Dzięki, Akito.
Przykro mi.
Ło!
Cholera!
Co on stworzył? O, grubo się robi.
Znów byłem tak blisko. Niech to szlag!
K K, musimy go ścigać.
O ja, jeszcze walka z nią.
Jeszcze jej mało?
Nie wtrącaj się. Brudną robotę zostaw zawodowcowi.
A nie, oczyściliśmy ją.
To, co zrobił, jest niewybaczalne.
To będzie trwało, dopóki nie zostanie powstrzymany. Ruszajmy.
Dobrze.
Rozdział czwarty. Wykrzywienie.
Co to jest?
Pojęcia nie mam. Ale to na pewno nic dobrego. Ej, tylko teraz nie tchórz.
Nie tchórzę. Chodźmy.
Okej, telefon.
Ej, Akito, słyszałeś telefon?
Tam w dole. A mu co?
Hej, poczęstuj się.
Coś dasz? A, ma coś dla nas. Dobra.
Chyba zaczął rytuał. Na szczęście moc tej kifudy pomoże wam w znalezieniu kolejnych bram Tori. Nie zatrzymujcie się. Aha, K K? Co do Eriki... Dzięki.
Nie ma za co. Przywykłem do brudnej roboty.
Powinnam była szybciej się wtedy namyślić, zanim było za późno.
Jeszcze nie wszystko stracone.
Jesteśmy teraz drużyną. My troje.
Akito ma rację. To dopiero początek walki.
Tak. Dzięki.
Więcej nowo ujawnionych bram Tori. Zdobyte przez ciebie Bakeneko Kifuda pozwoliło ujawnić bramy Tori, których lokalizacje pozostawały do tej pory ukryte. Znajdź je i oczyść, aby uzyskać dostęp do nowych obszarów.
Do dzieła, partnerze.
Dobra.
Dobra. Zobaczmy sobie. O kurde, co to jest? To jest misja poboczna, ta koniczynka. No, tych bram. Ty, że tego nie mogę przerwać, nie? Wszystkie bramy mi teraz będzie pokazywało. No, ale dużo ich się pojawiło. Ale no to zrobili słabe i nie możesz tego przerwać. Masakra. Co to jest ta koniczynka? No to są misje. Tak samo tutaj jest jedna. Dobra, moi drodzy, tutaj zakończymy odcineczek. Mam nadzieję, że seria się podoba. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się, do następnego. Hej!